Cześć, witamy Was już po raz 21 i w tym odcinku wybieramy się na łatwą, krótką drogę na Zadnim Kościelcu o nazwie Załupa H. Zapraszamy. Idziemy właśnie w kierunku Karbu. Zamierzamy się wbić dzisiaj w jakąś łatwą drogę na zachodniej ścianie Kościelca. Pogoda jest troszkę wietrzna, ale wygląda na to, że warun będzie super. Z przełęczy Karb wydeptaną ścieżką idziemy wzdłuż zachodniej ściany Kościelca, mijamy podejście na Kościelcową Przełęcz i dochodzimy do charakterystycznej załupy, której nie da się pomylić z niczym innym. Drogę rozbijamy na trzy wyciągi. W połowie pierwszego wyciągu nieco utrudniamy sobie życie i podczas prowadzenia schodzę nieumyślnie za bardzo w lewo, przez co mam parę nieco trudniejszych ruchów, ale po 3-4 przechwytach wracam na mocno urzeźbione formacje, które doprowadzają nas do pierwszego stanowiska. Załupa H w naszym topo rozpisana jest na 4 wyciągi, ale mając linę 60 udało nam się połączyć trzeci i czwarty wyciąg w jeden. Każde stanowisko posiada speed, więc bardzo szybko można dołożyć coś swojego i ściągać partnerów do siebie. Załupa H często jest mokra, więc planując jej przejście polecam odczekać kilka dni od ostatnich opadów deszczu.
Droga cały czas prowadzi terenem, który najbardziej puszcza nas w górę, przy czym trzeci wyciąg startuje skośnie w prawo i przez środek płytki dochodzimy do spita stanowiskowego, którego my mijamy i po następnych 30 metrach dochodzimy w górne partie drogi. I tutaj uwaga, jest tam bardzo dużo luźnych kamieni, więc polecam podpiąć linę, aby ich nie zrzucała.
Ruszamy z drugiego stanowiska. Droga nie jest całkiem sucha i niestety, co potwierdza się w każdej teorii, Załupa H jest drogą kruchą.
Stanowisko końcowe Załupy H znajduje się pionowo nad wcześniej wspomnianym polem kamiennym.
Idziemy w kierunku Kościelcowej Przełęczy. Troszkę chmury zeszły nisko i zaczęło jeszcze mocniej wiać, więc tam będziemy decydować, czy idziemy na Kościelec, czy schodzimy ścieżką w dół. Zrobiliśmy właśnie Załupę H i podeszliśmy pod Kościelcową Przełęcz, z której to schodzimy już terenem 0+ do Przełęczy Karp. Dzięki za dzisiaj, do zobaczenia, hej!